Witajcie, przyjaciele! Oficjalnie wystartowały głosowania w ramach konkursu fanonowego na Toa Nidhikiego. Schemat głosowań pozostał niezmienny, czyli w każdej z następujących po sobie tur zaglądamy do każdej z przypisanych pod daną turę puli moków i w każdej z nich wybieramy te, które to nam się najbardziej podobają. Jako że YouTube od czasu poprzedniego konkursu odblokował mi opcję pisania postów na karcie społeczności, o ile nie będę robił osobnego filmu na każdą pulę z wiadomych przyczyn, czytaj mój internet, postaram się, by informacje o kolejnych fazach głosowań docierały do Was możliwie sprawnie, właśnie poprzez posty. Zgłoszonych moków jest prawie półtora setki, dlatego sugeruję, by każdy z Was dobrze przemyślał swoją decyzję i wybrał moka, który na to zasługuje i którego design idzie w parze z kanonicznymi źródłami. Niech waszym głosem kieruje kanon, a nie to, że danego moka zbudowała osoba znana wam z Instagrama. A zależy mi na tym dlatego, że o ile konkursy te nie polegają już na kanonizacji zwycięskiego moka w związku z brakiem zaangażowania ze strony osób pracujących w LEGO, konkursy zorganizowane przez DuckBricksa nadal pozostają przedłużeniem konkursów od T T V. A co za tym idzie dla niektórych fanów, w tym dla mnie, zwycięska praca będzie znaczyła tyle co kanoniczna, bowiem wybór zapadnie na identycznych zasadach, jakie stosowałoby T T V, gdyby Greg nadal pracował w LEGO. Stronę z odnośnikami do poszczególnych puli jak zawsze zamieszczę pod filmem. Także oddaję sprawy w wasze ręce. Trzymajcie się.